Siemaneczko, z tej strony Mendi, a w dzisiejszym odcinku pokażę wam projekty, które mają szansę znaleźć się w jailbreaku. Od razu mówię, że to, co dzisiaj pokażę, ma szansę znaleźć się w jailbreaku, ale wcale nie musi, bo to są projekty zrobione przez w sumie jednego z graczy jailbreaka i postanowiłem je wszystkie przekazać Asimo i Batsowi, całemu Badimo. I jeden z pojazdów, który właśnie widzicie, to Molten, jest tym pojazdem, którym Asimo dodał właśnie tej osoby. A teraz pokażę wszystkie, znaczy nie wszystkie, kilka pojazdów, które ta osoba wysłała do Asimo. A wy, drodzy widzowie, zostawcie tutaj subskrypcję, lajkacza i dzwoneczka. To jest bardzo ważne, żebyście zostawili tu lajka, żeby jak najwięcej osób to zobaczyło, bo może jak Asimo zobaczy, że się tym interesujemy, może w końcu coś doda. I napiszcie w komentarzu na koniec odcinka, który pojazd bardzo chcielibyście ten... A, i napiszcie w komentarzu swój nick, to zlosuję losowej osobie skrzyneczkę za 30 tysięcy. Więc piszecie swój nick w komentarzu i pod nickiem piszecie, jaką rzecz z tego, co wam dzisiaj pokażę, chcielibyście dostać. Więc musicie oglądać cały odcinek i na koniec napiszcie swój nick, jaki chcecie, i wtedy ja wam jakąś skrzyneczkę tutaj rozlosuję. Dobra. Jak wiecie, Molten był stworzony przez jednego z... Może przejdziemy sobie do policjantów, będzie chyba lepiej. Jak wiecie, Molten był stworzony przez jednego z graczy samego Jailbreaka. I jest to twór właśnie jednego z graczy. Ale ta sama osoba zrobiła dużo, dużo więcej rzeczy do samego Jailbreaka, które Asimo od niej otrzymał. I przejdziemy może do pierwszej rzeczy. Jest to taki oto samochodzik. Nie wiem, co to w ogóle jest. Patrzcie na to. Jakie to fajne. To jest jakiś samochód z lat 80. Dacia. To jest Dacia 1310 Sport. Możecie pisać, który wam się najbardziej podoba, tylko oglądnijcie cały, żeby powiedzieć na końcu, który wam się bardzo podoba. Okej, lecimy dalej. Tu środek, zobaczcie, jak to środek wygląda, drewno. Gdzie jest kierownica? O kierownicę zapomnieli. Zapomnieli o kierownicy. Dobra, i tu tak wygląda. <laughs> Śmiesznie, śmiesznie. Śmieszny naprawdę pojazd, jeżeli wam się podoba ta Dacia, to w komentarzu piszecie swój nick i Dacia. Ale przechodzimy dalej, bo to jest dopiero jeden z kilku, które mam wam do pokazania. Dobra, lecimy z kolejnym. Ten będzie może chyba troszeczkę ciekawszy. Ten też był ciekawy w sumie. Lecimy z czymś, co może wam się spodobać. I to już w jakimś stopniu pokazywałem, ale jest to projekt autobusu. Projekt autobusu. Jest tu fajnie podświetlany u góry. Ciekawie by to wyglądało, jakbyśmy mogli na nim normalnie wchodzić. Wiesz, jedna osoba steruje, a na przykład 10 osób siedzi tu z tyłu. Fajnie to by wyglądało na jakieś akcje, na przykład policja przyjeżdża pod więzienie, albo na przykład transport do jailbreak RP, o, powrót jailbreak RP i na przykład transport niebezpiecznego więźnia, albo więźniów na przykład takim busem, eskorta policyjna, no to by było coś naprawdę kozackiego, fajne rzeczy można było tworzyć. Tak wyglądałby od tyłu projekt, to są projekty, to nie jest stuprocentowo, że to wejdzie, to jest projekt, Po prostu zostało zrobione. Te projekty można sobie kupić i na własnej mapie je wgrać. To jeszcze to. Lub w środku, zobaczcie, ile tu by weszło osób. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10, 11, 12, jakoś tak, 10 albo 12, zobaczymy. No mogło być fajnie. Mogło być fajnie, by tu dużo osób wsiadło i w sumie jeździło sobie tak. Tu jak jest teraz 32 sloty, no to by był konkretny samochodzik. Konkretny autobusik by był do zabawy w ogóle. No ja się naprawdę nie mógł doczekać takiego czegoś. Dobra, ale co? Pewnie zastanawiacie się jeszcze jakiś samochodzik. Teraz wleci w miarę zwykły samochodzik. Samochodzik, który raczej nie ma, ale fajnie by po prostu pokazał się, żeby też go po prostu dodać. I już wam pokazuję, jaki chodzi. Jest to dokładnie taki samochodzik. Wersją taką. Środkiem takim. Tu jest fajna, pokazana sekcja kolorowa. Obok Badimo taką na kaczuszkę. Taka kaczuszka, takie coś zrobiony. Taki humorystyczny tutaj kawałeczek, naprawdę śmieszny. No, można sobie zobaczyć taki projekcik. Fajny, mi się podoba. Fajnie by też został dodany taka jedna nutka fajna, fajna taki nutka takiego samochodu. No i powiem wam tak, że w jakimś stopniu mamy też coś, co lata. Mamy też latające pojazdy. To są bardziej samoloty, tak? Mamy tutaj latające samoloty, ale moim zdaniem tak, ten jest samolot. Gdzie on jest ten? Jest mega fajnie zrobiony, ale jest prawie że niewykorzystywany. No nie wiem, może ktoś go korzysta, to ten. To może go korzystacie. Ale tu mamy drugi. Tu mamy ten drugi. I moim zdaniem on jest lekko ubogi. Taki zwyczajny. No jest w miarę fajny, albo chciałem tak, albo żeby go zmienić, że zmieniamy jego teksturkę, albo dodajemy tutaj nowy. Ale jaki nowy? No właśnie, także został dodany projekt nowego samolociku. Jak widzicie, tylko zobaczcie sobie ten. Tu ma jedno tutaj, takie dwa tutaj, jedno takie tu, tu i jedno skrzydełko. I kabina w miarę wysoko. I teraz został stworzony projekt specjalnie na poprawę tego. Zobaczcie to. Tam miał tylko jeden, tu ma takie dwa skrzydełka. Bardziej taki wyczubisty. Powinien być jeszcze szybszy. Na dole nie wiem, co to jest, jakiś laser, coś. No to by było jeszcze fajnie, by czymś strzelał tutaj. No konkret by się to oglądało w ogóle. I tył to jest jakiś kosmiczny w ogóle. Zobaczcie to. To jest jakiś taki futurystyczny, fajnie by to wyglądało naprawdę na Robloxie. Mega by to na Jailbreaku wyglądało, zobaczcie. Czy ktoś by czegoś takiego nie chciał? Tu jakby tym swoim rakietowym czymś odleciał.
No mi by się to mega podobało. I tak od dołu jeszcze wygląda. No tutaj nie wiem, co to jest to. To mogłoby do czegoś fajnego może podciąga, takie UFO też tego typu. No możecie obstawiać, do czego to może być. Mi się to mega, mega, ale to mega podoba ten projekt. Aż nie wiem, czy niektórych tych projektów nie kupię i wgram sobie je do własnego tego mojego jailbreak admin. To by było mega, ale to mega fajne. Także postaram się wam wgrać na jailbreak admina czołga. I czołga też obiecałem wam, i czołga postaramy się wgrać, żeby czołgiem można było grać na jailbreak adminie albo jailbreak remake'u, który tworzę razem z Rabuxem. No dobra. Bo mamy kolejną rzecz, ale w sumie teraz tak. Przejdziemy sobie do kolejnej rzeczy, która też jest bardzo fajna. Bierzemy sobie od razu ten samolot, żeby go przetestować. I jak wiecie, mamy też 3 helikoptery już. 3 helikoptery. I polecimy sobie do pierwszego helikoptera, a później polecimy sobie do helikoptera, który najbardziej tutaj, która obchodzi mnie ta zmiana. Dobra. Tu. Jak widzicie, tu mamy helikopterek, który pewnie dobrze kojarzycie. Jest to helikopterek ten teraz taki najmniejszy, który dodali. Ale jak polecimy sobie w tamto miejsce, tam jest helikopter wojskowy. Helikopter wojskowy, który wiecie, jest taką większą wersją wszystkich helikopterów, fajniejszą, sprawniejszą. No i teraz go jeszcze dodali na fajnym 1 milionowym tym, taki trochę podwyższony. Więc mi się ogólnie sam w sobie podoba. Tylko się nie zrespił. Ale został stworzony projekt nowego helikoptera wojskowego. Jest to bombardowiec bardziej, zobaczcie na to. Bombę, a jakieś bomba atomowa, jakbyś rzucił bombę atomową na tego z góry? A czy już jedną bombę mieliśmy, to nie, ale zobaczcie, tu jakieś jeszcze... Tu jakieś, to jest taki pełno wyposażony wojskowy helikopter. Ten to by na pewno zrobił szału, po prostu jakby go dodali. Muszą go dodać, ja na pewno, jak będzie tu dużo lajków, to będę pisał do Asimo, żeby zobaczyli, że to jednak ta osoba, która już zrobiła tego Moltena, że ona warta jest tego, żeby to, co zostało dodane przez nią, zostało to wszystko dodane do jailbreaka. Najgorsze było to, że jakby było to dodawane, to by bardzo dużo kasy nagle wszystkim znikało z portfela i każdy musiał wydawać nagle znowu full kasy. No ale fajnie by było, każdy by sobie wybrał coś nowego. Lecimy dalej w ogóle z tymi skinami. Od tyłu wygląda tak. Tutaj, no fajnie to by wyglądało jeszcze w tym. W środku kabina, też widoczna fajnie tutaj. I z tyłu jeszcze można tam wchodzić i siadać. To by było super, że możemy otwierać. Nie ma linki, tylko lądujemy, otwieramy tył, kto skakuje, zamykamy i latamy. Po prostu to by było coś, co by było mega fajne, jakby takie coś zrobili. No ja się na pewno nie mogę doczekać, bo ten helikopter by na pewno zmienił bardzo, ale to bardzo jailbreaka.
Dobra, przechodzimy tak. W ogóle, no mieliśmy już pojazdy, mieliśmy wszystko rzeczy. No to zostaje jeszcze jeden pojazd, który nie wprowadziłby może dużo do samej gry, rabowania albo wszystkiego, ale można było go w super fajny sposób wykorzystać, a można by go było też wykorzystać jako rabunek. A co byście powiedzieli na przykład, że policjanci mają misję dowieść towar na miejsce, a kryminaliści w tym czasie mogą kraść z niego? Taki oto też projekt został zaprezentowany przez tego użytkownika na poziomie jako tir, czyli policjanci zawożą wybrany ładunek na miejsce, a kryminaliści mogą go obrabować. Jeżeli czym mniej obrabują, tym więcej policja dostaje, jeżeli kryminaliści więcej zabiorą, to dostają więcej kryminaliści. Fajnie by to wyglądało, fajna była zabawa, w końcu policjanci mieliby robotę nie tylko łapać, ale tak, żeby musieli zawieźć takiego tira na miejsce z pełną przyczepą. A kryminaliści by jeździli, łapali tu, no bo mogło naprawdę być ciekawie. Taki tirek możecie oceniać i pamiętajcie, napiszcie w komentarzu swój nick i jaki pojazd naprawdę byście chcieli z tego w ogóle tutaj. No bo jakiś tutaj chyba by się przydał, co żeby był, no to trzeba będzie pisać do Asimo, bo to są tylko projekty. Pamiętajcie, tylko projekty to nie jest nic pewnego, że wejdzie do jailbreaka. Pamiętajcie, żeby nie było, ej, to wejdzie. Nie, to może nie wejść, albo może wejść, nie wiadomo. No i w sumie co? Pokazałem wam rzeczy dla policjantów. W ogóle był ostatni update dla policji, co nie? Był ostatni update dla policji, a policja dostała sporo upgrade'ów, ale ta osoba pomyślała w sumie, żeby dać policji jeszcze taki jeden duży upgrade. Ale jaki w sumie? Jaki to upgrade dać policji? Pomyślała ta osoba, że w sumie jak już jesteśmy policjantami, to może w jakiś sposób się ładniej zabezpieczyć, żeby jednak jak nas gdzieś nie ma, jest mało policjantów, to żeby coś zrobić z tym, że o nie, ten mi chce coś popsuć, ten coś chce tu, tu, no to ta osoba, projektant wymyślił wieżyczki jak z Team Fortress i można stawiać wieżyczkę i ta wieżyczka strzela do, jak tylko wykryje. To by było naprawdę mega fajne, jakby takie coś się pojawiło. No ja bym na pewno takie coś chciał, żeby to się pojawiło, taki projekcik na jailbreaku. Policja w końcu miała tą fajną przewagę, taką konkretną, nie tylko te nudne, że jakieś liczby zmieniamy. Dodajcie coś takiego Asimo z Batcem. To policja w końcu będzie doceniona i będzie pewnie więcej osób grało w policji, bo takie wieżyczki to jest po prostu epic totalny, bo ja bym chciał sobie to stawiać normalnie, gdziekolwiek wstawiam w jubilerze, stawiam sobie w banku i to jest coś. Gorzej było na live'ach z wami, <laughs> bo wiem, że byście trollowali specjalnie, żeby te wieżyczki stawiać. No ale wiadomo, trzeba było wszystko to przetrwać. Więc drodzy widzowie, pokazałem wam kilka projektów. Jeżeli chcecie więcej takich różnych projektów, pamiętajcie o subskrypcji, bo mam jeszcze kilka takich projektów do zaprezentowania wam. Więc pamiętajcie o subskrypcji, lajkaczu i dzwoneczku i przekażcie swoim znajomym ten filmik, bo czym więcej osób zobaczy ten filmik, tym większa szansa, że coś z tego zostanie dodane, bo równie dobrze może to zobaczyć Asimo, że taki zasięg ma ten filmik, że Asimo to zobaczy, powie, że no oni jednak coś z tego chcą. Więc udostępnijcie ten filmik swoim znajomym, a jeżeli dotrwaliście do tego momentu, to macie większą szansę na wygranie skrzyneczki. A dlaczego? To napiszcie teraz w komentarzu. Koniec! Jeszcze dodatkowo. Koło obok swojego niku dopiszcie koniec, tylko nie mieszajcie go z nickiem, żeby wam czasami nie było ten. Dopiszcie, wiecie, tam enter zróbcie, żeby trochę niżej było i napiszcie koniec. To jest większa szansa na wygranie skrzyneczki, dlatego warto oglądać moje odcinki do końca. Na razie, trzymajcie się, do kolejnego odcinka.